Siema, z nami tu nasz Ziomeks i teraz witam nas w kolejnym parcie, który będziemy walczyć z bossem, bardziej interesującym, powiem szczerze, podobnym prawie jak do tego śpiewającego gówna.
Hey, this is a neat joint. Yeah, it's great. Give me some of that. Fuck off. You bastard. Give me another tab. Fuck off. <laughs> Hey, don't look now. Don't look now. Look at him. Furry guy. Looks kind of flammable. Flammable. Oh, I like flammable. What do we do? Hide! Yeah, hide! Quick, put the top down! Yeah, oh, what am I gonna do with it? Just shove it up your ass! Oh, oh, ooh, there we go.
Ugasić papieros tyłkiem. To jest niezły umysł. A teraz zobaczcie, jak trzeba pokonać tych ogniów. Napić się trzeba piwa. Napełniony baczek. <laughs> Ten pic. To jest takie misji. O i teraz na nich trzeba nasikać się po prostu. Testujcie się amoniaku w płomienie. No już jednego zgasiliśmy. W końcu możemy zagrać chyba strażaka, co nie w tym momencie. Ale w tym momencie w ogóle... Ja chyba za pierwszym razem chyba wszystkie chyba ugasiłem w tym momencie. No jeszcze tego ugasimy. Teraz trzeba jeszcze tych ugasić. O i teraz, widzicie, już teraz jest na kacu, ale <laughs> tylko, że udało mi się wszystkich rozwalić.
Big guy! Yeah, big, big guy!
Zgliczyła się gra, po prostu.
Ow! Oh! Right, where's the key? Ah, press the start button. Let me have a go. Yeah, it's my turn. You are always your turn. Shut up.
Gentlemen, gentlemen, do calm down. We have business at hand.
Hey, he sounds really pompy, like an English person. Is he up to this job, you reckon? Hey, up to this job? Let me show you something. See that button there? Yeah. The one with the... Yeah. Press it. Whoa. I see what you mean.
Balls of brass, polished to the nth degree.
Oh, no. A bourgeois big bollock boiler. That's all I need.
Dobra, naszym bossem będzie właśnie duży boiler z jajami po prostu. A zobaczcie, ciekawe jest rozwalenie bossa. Dlaczego trzeba go ugasić po prostu? Dlaczego muszę go zwabić? Hej, boilerze z jądrami! Chodźcie! Wy macie malutkie orzeszki! O, widzisz, jak nawet obraziłem. <laughs> Dobra, i teraz trzeba tutaj rozpuścić wodę. Po prostu, o. Teraz się ugasiliśmy, a teraz trzeba po prostu nasz słynny numer, jak chyba każdemu chyba nienawidzą dziewczyna robi. Kopnął jaja po prostu. My ball. Dobra. No, chodźcie. No chodź. A chciał znowu mnie rozpłaszczyć. No i dziękujemy. Dawaj teraz drugie jądro. Dawaj drugie jądra. Dzięki. <laughs> Ale wina epicka w tym momencie. Ale powiem wam szczerze. Każdemu facetowi bym od razu... Ciężko powiedzieć. Ale nie mu współczuję po prostu. Ale jak on przewala jajami, cegłami, to kto by tak czuł się po prostu? Kto by się czuł, gdyby tutaj dostać cegłami w jądra? W tym momencie aż mi zabolały moje jądra po prostu. No dobra. Musimy teraz go zwabić. Nie będziemy mówić, jaki ból sprawia temu bossowi. Tylko trzeba go już, tak mówiąc, wykajstrować go. No chodź tu. O, już się wnerwił na nas. No i znowu trzeba zmiażdżyć jądra. Dawaj jądro. No i jeszcze ostatni raz i będzie po sprawie. No chodź, chodź, chodź. No i żeby szybko sobie skończyliśmy. Dobra, chodźmy wykajstrować go. Dawaj, wykajstrujemy twoje jądra. No i wykajstrowany boss.
What the? Oh, no! We can't get out through the normal door. No! But the big door here! Where did that go? Oh, I don't think we want to go that way. It's the back passage. Ah! We can't be the only way out. What's this button do?
Warning. Warning. Self-destruct in 1 second.
Oh, you stupid
No dobra. I zniszczyliśmy bossa, wykajstrowany. Teraz musimy, żeby tymi kulami trzeba zrobić tak. Jedno trzeba wrzucić do jednego utworu, a drugi trzeba rozwalić. I trzeba najbardziej zrobić, żeby unikać tych ognień. Bo oni chcą jeszcze dać się podpalić chcą. A niestety nie można picie piwa w tym momencie. Musisz myśleć na trzeźwo, po prostu. Conker myśl na trzeźwo i trzeba tutaj rozwalić to przejście drugim jąderkiem. No i to iść teraz na dół. No i koniec. Już skończyliśmy drugą sekwencję. Teraz bierzemy teraz ten forsę.
No, you want some green stuff. Yeah, cash prizes.
Zobaczymy, ile kasy. Tyszka! Co to kurwa? Dobra. Ja nie mogę komentować, bo to jest Conker, musimy komentować to.
Oh, good ladies! Now we have some money. Now, give us back our money, honey, and you'll get your dollar.
What? A dollar?
Yes, yes, no, 10%, as we agreed, yeah.
1, 2, 3, 10. $10. $10! I thought you said it was a fortune.
It is a fortune.
I'll tell you what. Here's a new deal. I keep the lot. See ya!
Oh, the cheek! Just a minute here, you. What do you think you're doing? That's our you know. Oh, ladies, never mind the money for now. I think it's time we were off. Tally-ho.
No dobra, weźmy sobie w razie wypadku. A tak mamy wszystko. No teraz musimy teraz wyjść. Po prostu z 10 dolarami. Kurna. No i dobra, no to zemścimy się teraz. Bo Norisiłaś będzie zadowolony mocno. Bo on tak nienawidzi kotów. Tak samo jak ja teraz w tym momencie. Już mamy pierwszą ofiarę. Chyba nam odpłaci 10 życiami. Dobra. Druga śmierć. Teraz będziemy szukać tego trzeciego kotka. O, proszę bardzo, trzeci kotek. Już do widzenia. Czwarta do widzenia. Kurwa, ale nic nie się. O, już widzicie. No i widzisz, nam się udało przynajmniej. Zobacz sobie, jaki hojny będzie ten nasz pies.
Hey, over here.
Zrobimy z niego platformę i zobaczcie, co zaraz dostaliśmy. 3 kasy kiwające się. <laughs>
You want some great stuff?
Cool. I'll be able to get rid of my mortgage and buy my car. Excellent.
No i widzicie, teraz mamy chyba 2010. <laughs> Kurczę, i widzicie, jak się opłaca. No dobra. To już chyba z tego wszystko, z tego świata. Druga sekwencja zaliczona. I teraz my zaliczamy kolejny mój ulubiony świat. Nie będę chyba teraz nawijał, jaki będzie świat, ale będzie teraz bardzo, bardzo ciekawy. Jest z moich najulubieńszych. To jest mój ulubiony światów teraz będzie. Świat czwarty. Zdradziło mi nazwą, ale nie będę spoilerował, bo tak muszę to odblokować. Zaliczę najgorszą część platformową i teraz będzie wynagrodzenie, tak mówiąc, raj. No teraz będziemy wracać. No i chyba to wszystko. Teraz chyba będę stał tu, jestem tutaj na tym szczeblu. I siema moi drodzy i zobaczymy się w kolejnych filmikach. Gdzie się Conker wysuszy się. I siema wam.
She's gross.
Niech jeszcze pogląda sobie pisemka dla dorosłych.